Ale w obszarze tradycyjnej broni, której reżim w Kijowie wciąż potrzebuje, sprzedają broń Europejczykom I, jak powiedział ostatnio sekretarz skarbu USA Scott Besson, z 10% marżą pobierają dziesięcinę, co oznacza, że Europejczycy przekazują tę broń reżimowi w Kijowie. Dzień wcześniej Agencja DOSCHAR Współpracy Bezpieczeństwa USA, będąca częścią Pentagonu, oficjalnie potwierdziła, że Departament Stanu zatwierdził umowę sprzedaży Ukrainie kierowanych pocisków rakietowych IRAM, a co za tym idzie, związanego z nimi sprzętu, za kwotę 825 milionów dolarów. Umowa ta zostanie sfinansowana przez trzy kraje europejskie – Danię, Holandię i Norwegię. Liczba pocisków, które Stany Zjednoczone zamierzają sprzedać, nie została ujawniona, ale myślę, że łatwo ją obliczyć, dzieląc tę kwotę przez cenę jednego pocisku. Sama Ukraina zamówiła u Stanów Zjednoczonych 3350 pocisków. Cóż, ogólnie rzecz biorąc, oświadczenie Pentagonu wskazuje również, że dostawy te, cytuję. Zwiększą zdolność Ukrainy do odpierania obecnych i przyszłych zagrożeń, ale jednocześnie dostawy te nie zmienią równowagi militarnej w regionie, czyli nie zmienią ogólnej równowagi na polu bitwy, nie będą wymagały rozmieszczenia dodatkowych wojsk amerykańskich lub przedstawicieli kontrahentów na terytorium Ukrainy i nie będą miały negatywnego wpływu na gotowość bojową sił zbrojnych Stanów Zjednoczonych Ameryki.